Siemaneczko, ja jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z WOTA na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam czołg oraz bitwę, na którym zdobyłem dwie biegłości. Pierwsza dziesiątka. Możecie zgadywać w tym momencie, który czołg to jest. Po takim wyglądzie. Może ktoś zgadnie, może ktoś trafi. E, zobaczymy. Tak więc piszcie w komentarzach. A teraz pokażę już cały czołg, którym jest oczywiście F V dwieście piętnaście B, czyli bardzo niszowy czołg jak na dzisiejsze realia WOTA. Bardzo rzadko się go widzi w bitwach, ale bardzo mało mi również brakowało do drugiej biegłości, tak więc zagrałem pięć bitewek i wbiłem tą drugą biegłość. Szczerze myślałem, że będzie to trudniejsze, bo naprawdę na niektórych pojazdach jest to bardzo, bardzo trudne do wbicia. W moim przypadku nawet nie musiałem się wysilać. Dwie biegłości wpadły, a teraz zapraszam was do bitewki na tym właśnie pojeździe. Oczywiście bitewki, w której wbiłem tą drugą biegłość, tak więc zapraszam. Okej, jesteśmy w bitwie, mapa murowanka, bitwa standardowa, wczytanie dziesiątki, dziewiątki i ósemki. Ja oczywiście na topie jako F V dwieście piętnaście B. Naprawdę czołgiem tym dawno nie grałem, ponieważ no, wydawał mi się słaby na obecne realia WOTA, wiecie. Kołowce, szybkie bitwy, najlepiej żeby w ogóle jechało to dwieście na godzinę, bo inaczej to w ogóle nie ma sensu wchodzić do bitwy. Zwłaszcza, że mi czołgami ciężkimi nigdy nie szło dobrze. Zawsze byłem z tyłu, szło mi tragicznie, przez co kompletnie nie miałem chęci grać tym czołgiem. Ale ostatnio wbiłem pierwszą biegłość i grałem sobie jeszcze troszeczkę po tym, jak wbiłem tą pierwszą biegłość i okazało się, że gram lepiej niż dziewięćdziesiąt trzy procent graczy. To mówię, kurczę, to może być pierwsza, druga biegłość na dziesiątym tierze w moim życiu, tak więc lecę po to, zwłaszcza na takim czołgu, na którym praktycznie w tych czasach nikt nie gra. Nie oszukujmy się, F V dwieście piętnaście B naprawdę ciężko jest zobaczyć w bitwie, a zwłaszcza na przykład dwa. To już kompletnie jest widok unikatowy, unikalny i rzadko kiedy to się zdarza. W tym momencie widzicie, że jadę na Kranwagna, idę pomóc temu obiektowi czterysta trzydzieści dwa. Dlaczego tak szybko jadę? Ponieważ zobaczcie, że tamta flanka jest pod ogromnym naciskiem. Mają tam T trzydzieści, E cztery, mega dobre pojazdy, które potrafią naprawdę zniszczyć, e, pojazdy, które tam są w dwa strzały. A jest ich tam więcej, tak więc, więc tak naprawdę w sekundę jeden pojazd może spłynąć.
Tak więc ja w tym momencie wracam, widzę, ile tam jest pojazdów, E siedem pięć, Patriot, E cztery, L C Event pojechał lasem. Tam trzeba jechać, trzeba wesprzeć naszą drużynę. Tutaj napisałem na czacie, żeby nasi pojechali kapować, ponieważ nasi muszą wrócić na naszą bazę. W tym momencie zauważę zaraz, chwila, tutaj o, że jest S T R V na mapie. Strzelę na ślepo, ale chyba nie weszło, nie jestem pewny. W tym momencie E siedem pięć, pyk, wchodzi, to działo, to jest miód malina, naprawdę większej celności wymarzyć sobie w tej grze nie mogłem. To jest najcelniejszy czołg, jakim do tej pory przyszło pograć mi w wocie. To jest naprawdę celność, jakiej można sobie po prostu wymarzyć. Po prostu w ruchu, w jeździe, stabilizacja jest perfekcyjna. Yy, I wydaje mi się, że to jest to samo działo, co na Super Conquerorze, ale ma lepsze parametry celowania, stabilizacji i tak dalej. Tutaj mamy T trzydzieści, która sobie spokojnie jedzie. Ja strzelam w nią w tym momencie i przebijam za trzysta. W tym momencie tutaj kolejny spada na hita. I teraz lecimy dalej. Jedzie E cztery. To trzeba zniszczyć, ale zastanawiam się, w co lepiej strzelić. I wybieram E cztery, ponieważ tamte czołgi, które stały na górce, czyli S T R V i Futrzak, to są czołgi, które no nie za bardzo mogą mnie przebić czas w pewnych sytuacjach, oczywiście od boku. Ten czołg jest miękki ogólnie. Co muszę powiedzieć, ten czołg nie ma praktycznie pancerza i jeżeli chcecie grać tym czołgiem jako prawdziwy czołg ciężki, to nawet na wieżę za bardzo nie pogracie, ponieważ ma tak ogromny, miękki garnek, że ciężko jest cokolwiek wygrać na garnek i na wieżę. Więc jeżeli na swojej drodze spotkalibyście Super Conquerora, raczej na pewno byście tą walkę przegrali. W tym momencie celuję w tego, e, S T R V-a i przebijam go. Tylko tutaj bałem się, że zerwę jeszcze raz i niestety zrywam. I w tym momencie S T R V nasz kończy tego gagatka. Tutaj mamy E cztery. I jak mówiłem, ten czołg trafia praktycznie w... O, o, ale zerwałem od e, T trzydzieści. Zapomniałem o tym fragmencie. Ale jak mówiłem, ten czołg trafia praktycznie wszystko. Tutaj celność jest fenomenalna i można naprawdę robić piękne strzały bez celowania, z woleja. W tym momencie mam ogromny problem. Stoję po środku pola na gąsce, E cztery mnie strzeliła, T trzydzieści też się przyłączyła i dodała troszeczkę e, <laughs> obrażeń od siebie oczywiście, żeby nie było za łatwo. W tym momencie jadę dalej, próbuję zmienić pozycję. To jest ważne w tym momencie. Zmienić pozycję, aby mm, no, być zaskoczeniem jakimkolwiek, najmniejszym, e, dla przeciwnika, ale zapomniałem w tym momencie, że ten czołg nie opuszcza działa i w tym momencie mam problem. Na razie na moim koncie cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden uszkodzeń, co nie jest wynikiem rewelacyjnym, ale w tym momencie mój wynik nie może być już poprawiony. Ja bym spokojnie z pięć tysięcy zrobił, gdybym nie zerwał tego jednego pocisku od T trzydzieści wcześniej. I mamy S T R V, ostatni czołg, który przeżył na tym polu bitwy. Tak więc, e, gwardzista leci po niego, rozpędza swoją maszynę i w tym momencie S T R V strzelił, gwardzista pięknie trafia w ruchu i teraz pyk, piękny taran za ponad sto. Bitwa wygrana, gwardzista dostaje specjalistę za tą bitwę, a ja drugą biegłość. Wynik moim zdaniem bardzo ładny, jestem z niego bardzo zadowolony i mogę się cieszyć naprawdę. cztery tysiące sześćset trzydzieści uszkodzeń to naprawdę ładny wynik na dziesiątce. Mogło być lepiej, ale i tak nie jest źle. Tak więc tak wygląda historia pierwszych dwóch biegłości na pierwszej dziesiątce, którą jest F V. Nie powiem, w moim garażu wygląda to co najmniej dziwnie. F V z dwoma biegłościami. Kto to widział? Ja na pewno nie. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. Do zobaczenia w kolejnych szalonych bitwach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.